Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Nikodem, który już tam obserwuje swoją wędkę, bo już mamy zarzucone wędki.
Ty, zobacz, nie?
Oraz jest też tata.
Złapałem na...
Okonia?
No.
Podhaczyłeś? Pokaż widzom.
Taką małą.
Tata zarzucił i okonia podhaczył.
Sprawdzałem tylko, nie?
Ciekawe bardzo. Więc zostawcie łapkę w górę oraz suba tam na dole. I dzisiaj będziemy łowić na feedera. Tak, na feedera, na robaki jeszcze. Ale myślę, że już niedługo zaczniemy sobie już na dumbbellsy łowić. Wiesz co, nie będę przedłużał i zapraszam do oglądania.
Bum.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, odpuszcza leszcz, leszcz pewnie. Czyli siedzi?
Jest, jest, jest.
Jest? Dobra, Nikodem ma rybę, widzowie.
Czuję. Mała.
Ale ważne, że jest.
To krąpik chyba. No, krąpik.
Ta idzie coś.
Mała.
Uwaga. Leszcz chyba.
Leszczek albo krąpik, nie?
Leszczyk chyba. Leszcz.
Ja go nie podniosę, weź podbierak go.
Nie, dobra.
Ale ja mam ten. A, bo dobra w sumie. No masz rację.
Takiego zawodnika krąp raczej.
Ty, bo ja też na spławiku mam branie.
O ile się nie mylę, ale raczej krąp, bo to... Chociaż taki kolor płetw ma dziwny, chociaż całkiem... Uspokój się, kolego. Całkiem przyzwoity krąp jest to. O. Dobra.
Ty, na spławiku mam branie.
Nikodem jeszcze na spławiku ma branie. No, a tego krąpika wypuścimy.
Oj, dobra, ja
Cyk, poszedł do wody. Siedzi?
No, teraz siedzi.
Nice.
tak, jest.
No, Niko, życiówka poszła.
Oj, chyba tak. Bo coś ciężko idzie.
Piotrek podbiera przynosi.
Podbierak?
Okona.
Lecę.
I tak okaże się, że to jakaś mała ryba. Nie chcę wyjść. Aha, podchodzę.
A, podhaczony, dlatego tak mocno.
Co to? Krom.
Ale dobra,
Nie, nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby, do góry go wal.
Ale nie, już mu wlazł koszyk. A dobra.
Za bok jeszcze go wyciągnął.
Podhaczony za tego. Tutaj jest podhaczony
Zdejmiesz mi czy nie?
Dlatego ciężko szedł, nie?
za płetwę piersiową? Nie. Tak, piersiową. <laughs> Generalnie widzowie, jakby ktoś chciał się dowiedzieć, to łowimy na zanętę Dragon, Magnum, leszcz 2,5 kg, na leszcza, ale biorą płocie oczywiście oraz inne rybki. Co do robaków, to łowimy na białe robaczki. O, białe robaczki. I łowimy na czerwone robaczki, które są tam, ale nie będę łaził po pomoście, bo ryb napłoszę. Więc no, tak to się prezentuje, to są nasze przynęty dzisiaj. No i co? Czekamy na kolejne brania.
Ładne do cięcia, kurwa.
Jest.
Jest?
Jest.
Chyba nie.
Jest rybka, widzowie. Zobaczymy, co to będzie.
Myślisz, że jest?
Ale teraz zaczęła pompować. I jest to leszcz.
Leszczyk. Dobra, do góry go normalnie.
Taki o, panie leszczu, spokojnie. Taki o leszczyk, malutki.
O, dawaj ją do tego. Na żywca.
Na sekundę to wody włożyłem i tak.
I wraca do wody. O. Ale poczekaj, poczekaj, żebyś nie spierdzielił.
O,
Niko, pa.
siedzi, ale ładny.
Idę po podbierak.
Ja podbierałem. Ładny, zobacz ją.
O, widzowie, tata holuje ładnego okonia na żywca.
No.
Mamy maj. 1 maja.
Ale ładny. Zobacz jaki okonisko.
Ale ładny okoń idzie.
O, ale pytka.
Ale pyta.
O, ale piękny.
Zium, pięknie do podbieraka. Kurde, widzowie, patrzcie to, co tu siedzi w podbieraku. Wieloryb.
Piękny, no. Zobacz.
1 maja, widzowie.
Idzie tak.
My z feederami, tata na żywce. 2.
Na takiego małego okonka, którego podhaczył na początku odcinka.
Daj tą. A nie, ładnie pójdzie do stawu.
Ładny, piękny, piękny okoń bardzo. 30 ponad.
Nie, 30.
30, mierzymy?
Nie, nie i tak nie wyczuwa, nie?
Dobra. Ładna sztuka, widzowie, naprawdę.
Ale pięknie.
Jest dobrze. Siedzi Nikodem.
Nie jest Nikoś chyba, co?
Jest rybka, panie kolego. Ciekawe, co to będzie. Zobaczymy.
Albo i nie ma.
Nie, chyba jest.
Bo mi się też wydaje, że jest. <clears throat>
Nie.
I uwaga, osiągasz w tym...
Leszcz?
Ty, leszczyka.
Co to? Nie, co to jest?
Leszcz.
Leszcz?
Leż.
Pomóc ci?
No podbieraj, bo mi się...
Podbierak, podbierak. No. 36, nie?
Podbieramy, widzowie, lecha. Elegancko jest twój Niko.
Możecie zmierzyć go, kurde, bo taki fajny jest.
O, fajny, serio. Ale wielką mordę ma.
Co jest? Ucinaj może, czy nie?
Lizuje.
Zluzowała. Leszczek mi. Jest?
Chyba jest. Tak, jest.
Ładna czy nie?
I to całkiem nie głupia rybka, widzowie.
Na razie wyszło troszeczkę i tyle.
Ale ładnie chodzi.
Ale już ruszyła.
A czy to będzie wielkie, to ja nie wiem. Jednak nie. I jest to... O, płoteczka! Pierwsza płoteczka dzisiaj. Taka większa.
No nie widzę.
Taka o. Tak się prezentuje. Nasza płoteczka. Oczywiście kupę musiała na mnie zrobić.
A czemu nie?
I jest super.
Pyra, pyra. No, siedzi.
Jest ryba, widzowie.
Siedzi, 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 no.
I to ładna.
No. Ta.
Widzowie, jest... Ale ładna ryba idzie.
Lechu podejrzewam.
Ale ładna ryba idzie. Patrzcie to. Jak to chodzi.
No, ty. No. Coś ładnego jest. Znaczy, no taki kurde przyzwoitego coś, nie?
Okoń.
Okoń ładny, piękny.
To jest okoń, widzowie. To jest okoń.
Ale piękny okoń, chłop.
Ładny.
I już by miał Nikodem życiówę.
No.
Zobacz.
Chociaż moja, ej.
Może być, no.
Moja może być życiowa.
No, no.
Mierzymy to. Dawaj szybko mierzymy.
Ładny.
Daj, zaprezentuję.
Może być, czekaj, poczekaj, bo się pokuje.
Jezu, jaka podjara teraz się wzięła.
No.
Jezus.
Ładny.
Widzowie, to może być moja życiówka. Ten okoń jest cudowny, to może być moja życiówka. Jezus Maria.
Dobra, nie.
Dobra, widzowie, słuchajcie, będziemy mierzyć teraz tego bydlaka. Mamy miarkę, proszę, żeby to była życiówka.
Kurde, poczekaj. Nie, może, no kurde, na pewno blisko, nie?
Uwaga.
Kurna.
20, 29,5, Jezus Maria, to sam.
Czekaj.
29,5.
30.
Jest! 30, mam 30. Widzowie, to jest moja nowa życiówka, 30 centymetrów.
30.
Generalnie, widzowie, pogoda się zrobiła nieciekawa, bo zaczęło padać. No i ciężko będzie, ale dobra, dalej łowimy.